Cześć, witajcie, z tej strony ja, czyli gLafi. Dzisiaj ogólnie chcę zobaczyć, na czym polegają Skywarsy, tak szczerze. Nie wiem, na czym polegają Skywarsy, więc od razu powiem. Dostanę tutaj pewnie 50 jakichś głupich sytuacji z myślą, co mam zrobić ze sobą. To są moje itemy na start, ta? Aha! Ale już chyba wiem, o co chodzi. Chodzi w tym przypadku o... Co? To jest pytanie. Domyślny kilof drewniany. Losowy kilof? Co? What is this? Nie wiem, wiem tyle, że ludzie będą patrzeć, że speedrunować tutaj, żeby jak najszybciej kogoś zdjąć, no. Bez przesady, jak można, ile można? O, chłop w domku jakimś się zrespił. Lawa. Dobra, to założyć. Założyć. Miecz jakiś. Pomocy, nie chcę, co to jest domyślne. Wylosuj. Nie wiem, nie znam się na tym. No ale dobra. Jakiś tam pojedynczy, tak, ekwipunek, diaksy. No, dobra. Sobie wykopię. Miecz zrobię. Patyki. Chyba nie zabronią mi robić itemów, co nie? Wiem jedno, nie dobuduję się nigdzie, bo zrzucą mnie. No jednak nie. Dobra, może tak zrobię. Żeby podejść se tu. Wydajność. Po co mi pikaksy, tak szczerze? Heh. Ktoś tu będzie siedzieć, czy nie? Nie, nikt nie siedzi. Na szczęście lub nieszczęście, jak to mówią. 1v1 mi zostało. Co on robi? Nie, tak się nie robi. Tak się nie powinno robić. Tak się nie powinno robić. Szybko. Na czym polega exp i po co mi jest exp? Nie wiem. Ale... Co? Nie wiem, nie znam się. Nie znam się na tym akurat tak mocno, dlatego... To może miecz diaksowy? A dobra. Co do stracenia mam tak szczerze. Są dwie opcje. Albo spadnę przez jakiś głupi błąd, albo ktoś mnie zrzuci. Ale nie tym razem. Na szczęście nie tym razem.
No nieźle. Diaksy. Zostaje ja kontra chłop jeden randomowy. Czy to jest ten cheater? Jakiś cały. Co to za głowa? Dalej nie wiem, gdzie ja jestem. No i niech tak pozostanie. Niech odładuje się skrzynka. Wszystkie skrzynki zostały odnowione. Wszystkie. No i co? Jakaś patrzę długa ta runda. No i zabił mnie! Nie da się tak. Odechciało mi się. Jak ja widzę, jak to wygląda, to mi się aż odechciało. Mam nadzieję, że film się spodobał i motorz był krótki i trochę nudny, ale szczerze, formaty mogą być różne. To, że akurat filmy są takie lub inne, to już nie moja sprawa. O, to śmieszne. No. Więc tak, dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w następnym i cześć.